Będzie grubo. Co kupiłam dla mojej córki w Sinsaju? Wzięłam dla siebie, czyli tą bluzkę za jakieś siedem złotych i strój kąpielowy za dziesięć z pięćdziesięciu. Cute. Reszta jest dla mojej córki. Musimy przebrnąć przez rzeczy niezbędne do robienia sobie takich różnych zabaw. Planer. Kosztował dwanaście złotych i mam zamiar... Otwórzmy. Mamy planer, mamy długopis, czyli zapisujemy wszystkie różne aktywności naszego dziecka. Myślę, że to będzie fajne na rozpoczęcie przygody z przedszkolem. Mówiłyście, że nic z Binga nie ma w Sinsaju? Jest, kupiłam jeszcze coś takiego. Przejdźmy teraz do ubranek. Ubrania za trzy, pięć, siedem złotych. I'm impressed. A to idę schować do szafy. Okej, ale ustalmy jedno. Zanim któraś z beżowych almond mom powie, nie masz gustu, kobieto, bo tak ubierasz swoje dziecko. Słuchajcie, każdy ubiera dzieci jak chce. Okej? Tak? Dobrze? Dziękuję bardzo. Taki zestawik spodenki plus bluzeczka za jedenaście złotych z psim patrolem. Syrenkowym psim patrolem. Julci bardzo podoba się ten motyw, więc mamy chyba trzy takie koszulki. Były po pięć złotych. Za dwanaście złotych. Rozmiary są od dziewięćdziesięciu ośmiu do stu dziesięciu, bo często o to pytacie, w zależności od tego, wiecie, czy te ubrania mają być trochę luźniejsze, czy normalne. To kosztowało trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. pięć złotych zwykłe spodenki. Ja bym tego nie wzięła, ale to będzie świetne jako piżama za dziewięć złotych. Dwie bluzeczki. Sinsay Baby dziewięćdziesiąt osiem, ale ten sweterek kosztował dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest taki milusi. A to ta kolejna malina. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, taka sukieneczka. Mamy teraz zestaw pełnej ilości kolorowych leginsów, bo one wiadomo, że idą i pod sukienki, i tak po prostu sotę. A kosztował, uwaga, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Spodnie, które skradły moje serce z myszką mini, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś, co skradnie serce mojej córki. Jest na etapie takich syrenek. dwadzieścia pięć złotych kosztowała taka bluzeczka ze spodenkami z myszką mini. osiem złotych zestaw dwóch par leginsów, pięć złotych koszulka z syrenki. Tu mamy taki trzypak za czternaście złotych, osiem złotych taką bluzeczkę jeszcze letnią. Zestaw, który mi się bardzo podobał i jest na osiemdziesiąt sześć centymetrów, ale kosztował pięć złotych. Patrząc na wielkość i porównując to z rozmiarem sto cztery, szczerze, wydaje mi się, że będzie dobra. Cytrynową bluzeczkę za sześć dziewięćdziesiąt. Zestaw trzech par spodenek, typowo takich, wiecie, jedziemy nad jezioro, żeby ubrać cokolwiek, pięć złotych. trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, secik cytrynowy, taki słodki z takim małym ananaskiem tutaj. To mi się bardzo podobało, nie mogłam przejść obok tego obojętnie, kosztowało trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest najdroższa rzecz, jaką kupiłam. Malinki! I to jest na rozmiar sto dziesięć, więc w razie co nawet na wiosnę. Czy to już jest wszystko? Powiedzcie, czy w waszych Sinsajach można dostać tak tanie rzeczy?